Witam Was, dzisiaj porozmawiamy o Robercie Lewandowskim. Wczoraj przeszedł do historii, ustanawiając rekord. O meczu Chievo Verona AC Milan i kolejnym golu Krzysztofa Piątka, dzięki któremu dopada Cristiano Ronaldo. O świetnym meczu Raheema Sterlinga, który zdobył hat-tricka. A na sam koniec o kolejnym porcelanowym piłkarzu. Tym razem nie Marco Reus, nie Alexis Sanchez, a Ousmane Dembele. Wpadajcie na film na kanale Obstawiamy. Tam dowiecie się o Gennaro Gattuso, który wychwala Polaków. Link w karcie i opisie tego filmu. Jeżeli chcecie mi pomóc, zachęcam Was, abyście ocenili ten film. Dzięki temu obejrzy go więcej osób. Tak więc z góry wielkie dziękuję. A teraz zapraszam do oglądania. Robert Lewandowski przeszedł do historii. Wczorajszymi dwoma golami z Wolfsburgiem stał się najskuteczniejszym obcokrajowcem w historii Bundesligi. Zdobył 197 bramek, czyli o dwie więcej niż dotychczasowy rekord. Przechodząc do wczorajszego meczu, to Bayern Monachium rozjechał rywali 6-0. Lewandowski trafiał dwa razy w 37 i 85 minucie. Przy pierwszym golu to wpakował piłkę do pustej bramki po podaniu Gnabriego. Jednak jeżeli chodzi o drugie trafienie, to jest co pokazać. Idealnie na głowę Polaka dośrodkował Ribery. Lewy swoim strzałem pokonał bramkarza rywali już szósty i ostatni raz w tym spotkaniu. Tak po meczu Robert napisał na Twitterze. Do siatki Wolfsburgu trafiali jeszcze Gnabry, Rodriguez, Miller oraz Kimmich. Mimo że Borussia Dortmund również wygrała swoje spotkanie, to już nie prowadzi w lidze. Bayern ma lepszy bilans bramkowy. AC Milan na wyjeździe pokonał Chievo Veronę, a gola zdobył Krzysztof Piątek. Pierwsza połowa zakończyła się wynikiem po 1. Polak na listę strzelców wpisał się w 57 minucie. Po zamieszaniu w polu karnym trafił do siatki rywali, asystował Castillejo. W napadzie gospodarzy całe 90 minut rozegrał Mariusz Stępiński, ale on gola nie zdobył. Piątek zrównał się z Cristiano Ronaldo w klasyfikacji strzelców. Oboje mają po 19 trafień. Tak skomentował to Bakayoko. Jeszcze kiedy Pio grał w Genui, brałem jego trafienia tak trochę z przymrużeniem oka. Sądziłem, że presja, która z meczu na mecz będzie narastać, w końcu go pokona, ale całe szczęście się myliłem. Zdobyć tytuł króla strzelców w pierwszym sezonie po transferze i do tego być lepszym od Cristiano Ronaldo to coś wspaniałego. Ściskamy kciuki i kibicujemy do samego końca. A jeśli chodzi o Ronaldo, to on ma trochę pecha. W Hiszpanii cały czas rywalizował z Leo Messim. To przyszedł do Włoch i nagle pojawił się nikomu nieznany Piątek, który zawojował Serie A. Manchester City ma fenomenalnych zawodników, a być może na tą chwilę najlepszym z nich jest Raheem Sterling. Wczoraj w 13 minut zdobył 3 gole. Może to nie 5 bramek w 9 minut, jak zrobił to Lewandowski, no ale przyznajcie, że i tak robi wrażenie. Obywatele mierzyli się z Watfordem. Raheem strzelanie rozpoczął w 46 minucie, potem trafił w 50 i 59. Gola honorowego dla gości zdobył Deulofeu w 66 minucie. Co ciekawe, na boisku pojawił się kilka sekund wcześniej, czyli mieliśmy tak zwane wejście smoka. Mecz zakończył się wynikiem 3-1.
Barcelona potwierdziła, Ousmane Dembele doznał kontuzji w meczu ligowym z Rayo Vallecano. Doszło do naciągnięcia mięśnia dwugłowego w lewej nodze. Ostatnio młody Francuz stał się podstawowym graczem Barcelony w ataku, obok Leo Messiego i Luisa Suareza. W rozegranych meczach do tej pory zdobył 13 bramek i 8 razy asystował. Prawdopodobnie zabraknie go na rewanżowe spotkanie z Olympique Lyonem w Champions League. Najprawdopodobniej zastąpi go Philippe Coutinho. Sam prezydent Barcelony Josep Bartomeu w ostatnim wywiadzie dla Radia Cadena stwierdził, że Dembele jest lepszy od Neymara. A wy jakie macie zdanie na ten temat? Czekam na wasze komentarze. Na dziś to już koniec. Pamiętajcie, aby subskrybować ten kanał oraz ocenić ten film. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia.